Członkowie i sympatycy Koalicji Obywatelskiej spotkali się na konwencie wyborczym w Aquazdroju. Kolejny raz zaprezentowano kandydatów na wszystkich szczeblach wyborów samorządowych. Czołowi politycy zagrzewali ich do prowadzenia intensywnej kampanii. Były poseł ziemi wałbrzyskiej, obecnie koordynator służb specjalnych Tomasz Siemoniak wspominał, że dawniej w miejscu, gdzie stoi obecnie Aquazdrój, był również basen i to właśnie w tym miejscu uczył się pływać. To, jak obecnie wygląda ten obiekt, świadczy jego zdaniem o tym, jaką drogę przebył Wałbrzych w swoim rozwoju, który zawdzięcza skuteczności władz samorządowych.
Mam świadomość, jak trudne to było 30 kilka lat dla Wałbrzycha, jak ważnym momentem był 2011 rok, to znaczy najpierw decyzja wtedy premiera Donalda Tuska, żeby obowiązki prezydenta powierzyć Romanowi Szełemejowi, wsparta kolejnymi wyborami mieszkańców i to nie jest wynikająca z przyjaźni kurtuazja, to jest jakby moja wiedza, moja obserwacja, moja rodzina, moja mama przecież tu w Wałbrzychu mieszka i jakby to wszystko też widzi, że to był przełomowy moment dla Wałbrzycha. Ta prezydentura Romana Szełemeja, który zupełnie nowy kierunek nadał temu miastu, dał nowy pomysł, nową wizję i to, że po 13 latach się spotykamy w takim poczuciu wielkiej zmiany, która tu nastąpiła, jest jego wielkim osobistym sukcesem, całej jego drużyny. Proszę o wielkie oklaski dla Romana Szełemeja.
Do Wałbrzycha przyjechała także wicemarszałek Sejmu Monika Wielichowska. Posłanka ziemi wałbrzyskiej przypomniała, że mamy obecnie bardzo intensywny okres. Choć trwa kampania samorządowa, to wszyscy mają jeszcze w głowach minione wybory parlamentarne, a przed nami już wkrótce wybory do Europarlamentu, a za chwilę prezydenckie, więc wymaga od wszystkich członków i sympatyków Koalicji Obywatelskiej pełnej mobilizacji.
Muszę wam powiedzieć, że to jest bardzo dobry czas. Bardzo dobry czas dla nas, dla Koalicji Obywatelskiej, dlatego że my potrafimy rozmawiać z ludźmi. My się ludzi nie boimy, my do ludzi wychodzimy. My wiemy, że banery, plakaty, ulotki, billboardy nie wystarczą, że trzeba ubrać trampki i trzeba zapukać od drzwi do drzwi. To robi Roman Szełemej, prezydent. Czy musiałby to robić? Nie musiałby tego robić, ponieważ wszyscy Romana Szełemeja tutaj znają. A jednak ze swoimi kandydatkami i kandydatami, widzę to w internecie, puka od drzwi do drzwi, rozmawia, namawia.
Szef dolnośląskich struktur Platformy Obywatelskiej zapewniał zgromadzonych, że jest ogromna szansa, by koalicja przejęła władzę w Sejmiku Dolnośląskim.
Jesteśmy coraz bliżej zmiany toksycznej koalicji, która opanowała Dolny Śląsk, toksycznej koalicji PiSu i PiSu-BiSu, czyli bezpartyjnych samorządowców. To jest dzisiaj wyzwanie, które stoi przed każdą i każdym z was, którzy dzisiaj biorą udział w tych wyborach. Niezależnie od tego, czy kandydujecie na burmistrza, na wójta, na prezydenta, na radnego sejmiku, czy na radnego jakiejkolwiek gminy czy powiatu.
Musicie wiedzieć o tym, że wasza praca każdego dnia jest pracą na rzecz zwycięstwa na Dolnym Śląsku, na rzecz odbicia Dolnego Śląska, na rzecz zmiany na Dolnym Śląsku. Wy jesteście tą zmianą, idźcie i wygrywajcie te wybory.
Prezydent Wałbrzycha Roman Szełemej, który walczy o reelekcję, podkreślał, że wybory są równie ważne jak te, które mieliśmy jesienią. Wówczas wybraliśmy parlamentarzystów i rząd, który decydować będzie w najbliższych latach o całym kraju. A 7 kwietnia wybierzemy tych, którzy kształtować będą nasze małe ojczyzny.
Te minione 8 lat były bardzo trudne. Nie wszyscy dali sobie radę. Jak tutaj mój przyjaciel Sławek Piechota mówił, kiedyś mi w trudnych chwilach powiedział, oni myśleli, że ty tego nie ustoisz. Ale ustaliście. Ustaliśmy i daliśmy radę. Nie wszystkim to się udało. To są również wybory o tym, żeby wiedzieć, kto jest po dobrej, a kto jest po złej stronie. Byliśmy chwilę temu razem w takim szerokim gronie u mojego przyjaciela Jurka Łużniaka, którego bardzo serdecznie również witam tutaj w Jeleniej Górze. I tam Robert Kropiwnicki powiedział, że stosunkowo, a może w ogóle nie ma odcieni. Przeżyliśmy taki czas, w którym to rozróżnienie, kto jest za dobrem, a za złem, było wyjątkowo ostre. I te wybory są również o tym, żeby dać szansę, żeby dać kolejną szansę, żeby wspierać, żeby wybierać tych, którzy udowodnili, że są po dobrej stronie, że ustali, że nie dali się kupić, nie dali się złamać, że są za podstawowymi wartościami, o które walczyliśmy kiedyś jakby przy władzy centralnej życzliwej nam, samorządowcom, a później przez 8 lat walcząc właściwie przeciwko tej władzy, która chciała nas zniewolić.
Wybory samorządowe odbędą się 7 kwietnia. Informacje o komitetach i kandydatach z wszystkich opcji politycznych znajdziecie na portalu walbrzych24.com w zakładce Wybory.